Cześć wszystkim, w dzisiejszym filmie wykonamy sobie test produktów ColourPop. Nie mogłam się doczekać, aż nagram ten film, bo po prostu już chciałam zatopić swoje ręce w tych kosmetykach, które właśnie dostałam. Dostałam taką e, niezbyt sporą, ale zawsze paczkę z ColourPop, z firmy ColourPop. Dziękuję bardzo za tą paczuszkę, jestem mega wdzięczna. I myślę, że po tym filmie i po tym teście tego, co mam na twarzy, na pewno zdecyduję się na kupno większej ilości e, produktów właśnie ColourPop już z własnej kieszeni, bo e, no zresztą nie będę Wam zdradzać szczegółów, wszystko zobaczycie podczas testu, ale w każdym razie przetestujemy sobie paletkę e, ColourPop Where the Light Is, którą stworzyła e, kathleenlights, a raczej nie jest to paletka, tylko taki quad czterech cieni, e, który właśnie zobaczycie, jak wykonałam e, w tym makijażu, jak wykonałam ten makijaż tymi cieniami, nie mogę się coś wysłowić, więc zobaczycie e, te cienie w akcji e, i zobaczycie też mm, trzy różne propozycje makijażu ust, właśnie dlatego, że dostałam trzy różne pomadki i konturówkę dopasowaną do jednej z nich e, i właśnie zobaczycie je wszystkie w akcji, swatche na ręku oraz swatche na ustach, więc możecie tutaj e, przekonać się, jak te produkty wyglądają właśnie już e, nałożone na usta, więc myślę, że to będzie taki pomocny filmik i też e, wyrażę w nim swoją opinię na temat tych kosmetyków, więc jeśli jesteście zainteresowane, oglądajcie dalej. Ok, więc zaczynamy od makijażu oka i na początek użyję sobie oczywiście bazy. E, będzie to baza z Inglota. No i przechodzimy do samej e, paletki, a raczej do takiego quadu, bo mamy tutaj cztery cienie. Zobaczcie, jaka ta paletka jest śliczna. No tak, znaczy paletka, to opakowanie. I na pewno się go nie pozbędę, bo zobaczcie, tak mi się strasznie podoba. E, nazywa się Where the Light Is. E, oczywiście tu mamy nazwę ColourPop i to jest e, quad zrobiony przez kathleenlights, którą uwielbiam oglądać na YouTube. Jeśli, jeśli jej nie oglądacie, to koniecznie musicie zacząć, bo naprawdę uwielbiam tę dziewczynę. E, jest mega śmieszna, bardzo fajnie i rzeczowo mówi o kosmetykach. Uwielbiam jej tutoriale makijażowe, są zawsze takie troszeczkę inne, nie tylko takie neutralne, ale ta paletka jest dosyć neutralna, nie paletka, tylko cienie właśnie stworzone przez nią. E, mamy tutaj cztery cienie i ogólnie cienie ColourPop e, są, mają taką dosyć wyjątkową formułę. Bardzo się powstrzymywałam, żeby żadnego jeszcze nie dotknąć, bo chcę to zrobić na wizji, żebyśmy razem zobaczyły, jak one naprawdę są bardzo wyjątkowe. No i właśnie mamy tutaj cztery cienie o takich neutralnych dosyć odcieniach. E, I one mają swoje też nazwy, Kathleen je nazwała. Zaczniemy sobie od tego najjaśniejszego cienia. Najjaśniejszy cień e, nazywa się Glow. Jest to matowy cień, taki e, bardzo jasny beż, który ładnie rozświetli nam e, łuk brwiowy, tak mi się przynajmniej wydaje, tak wyglądało to u Kathleen, bo oglądałam właśnie, tak jak mówię, tutoriale e, z użyciem tych cieni. No i uwaga, test dotyku.
Ojejku, no to jest coś wspaniałego. Są tak mięciutkie te cienie. Po prostu jak masełko. I zaraz spróbuję sobie nałożyć. Naprawdę takie uczucie, jakby w takim maśle do ciała e, rękę dotykać. I tak wygląda cień na skórze. Taki jasny, bardzo ładny, e, beżowy cień. Nie powiedziałabym, że on w stu procentach jest matowy. On ma w sobie taki bardzo delikatny właśnie glow, tak jak się nazywa. Ale powiem Wam, że jak go nałożyłam na, na dłoń, to już się wydaje jak taki... Troszeczkę ma takie bardziej e, uczucie pudrowego cienia, więc to jest właśnie ta niesamowita formuła cieni e, ColourPop. One nie są, e, nie są kremowe, ani nie są pudrowe, tylko są takie pomiędzy, no po prostu coś wspaniałego, strasznie mi się podoba. No i też ważne jest, żeby zamykać je w tych słoiczkach z powrotem, żeby ta formuła właśnie nam nie wyschła. Kolejny cień, który też mówi nam, że jest matowy, to jest cień o nazwie Cornelius. I to jest cień, który chyba Kathleen nazwała po swoim piesku, tak mi się wydaje. Jest to taki średni brąz, bym powiedziała. Nie jest to ciemny brąz, tylko taki właśnie średni. I jest on dosyć ciepły. Bardzo mi się podoba ten odcień. Uwielbiam takie cienie jako takie właśnie przejściowe kolory. No i dzisiaj sobie zrobimy na pewno makijaż. Postaram się użyć wszystkich odcieni właśnie z tego quadu, żebyśmy zobaczyły, jak wszystkie się prezentują też na, na powiece. Trochę mnie to martwi, że zobaczcie, ta tekstura się psuje, nie ma już tego <laughs> fajnego takiego efektu e, wytłoczenia. No ale cienie mamy po to, żeby ich używać. No i tak wygląda sam cień. Widzicie, na dłoni jest dosyć jasny. Nie jest już tak mm, ciemny, jak się wydawał w tym słoiczku. Widzicie, troszeczkę jest jaśniejszy. Przepraszam za mój plaster na palcu. E, ale jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Bardzo mi się podoba. Kolejny cień o nazwie kathleenlights, czyli po prostu cień nazwany e, nazwą Kathleen z YouTube'a. I on jest, zobaczcie, jaki piękny. To jest taki miedziano-złoty cień, bardzo taki metaliczny, bym powiedziała. Zobaczcie, no coś pięknego, takie głębokie, e, ciemne złoto. Przepiękny cień. Ojejku, zobaczcie! Jest przepiękny. Uwielbiam ten cień. Już mogę to powiedzieć. Na pewno go dzisiaj użyję, bo jestem zakochana. Po prostu nałożyłam go tak, jakbym... Trochę było uczucie właśnie jak kremowy cień, albo jak właśnie taki foliowy z, make, z Makeup Geek, tak? Tyle, że właśnie takie przyjemniejsze, taka przyjemniej, przyjemniejsza jest aplikacja, bo jest taki naprawdę fajny, masełkowy. No i ostatni cień o nazwie Blaze. To jest taki kolor trochę Kaki. <laughs> Taki trochę oliwkowy, bardzo ciemny, głęboki odcień. I zobaczcie, on jest bardzo taki błyszczący, ma w sobie mnóstwo drobinek. To nie jest taki metaliczny odcień jak ten poprzedni, tylko właśnie taki bardzo mm, błyszczący z drobinkami. Zobaczcie, coś pięknego, strasznie mi się podoba. I to jest bardzo fajne w tych cieniach, że one prawdopodobnie nie będą się <laughs> osypywały, więc e, możemy swobodnie sobie używać takich brokatowych i błyszczących cieni bez obaw o to, że będziemy miały pod spodem, po prostu pod okiem pełno osypanego cienia. Zwłaszcza, że ja już zrobiłam sobie makijaż twarzy, mam już na sobie podkład, korektor i puder. Wiem, mam nadal cienie widoczne, nieważne. <laughs> E, w każdym razie nie musimy się martwić o to, że będziemy miały mm, cień pod oczami. I generalnie planowałam zrobić coś takiego, że e, takie halo eye, czyli po prostu po środku ten złoty cień i po bokach e, ten brąz, ale on jest dosyć jasny, więc muszę obmyślić chyba inną troszeczkę strategię tego <laughs> makijażu. Ok, w każdym razie zacznę sobie od cienia e, tego jasnego Glow i takim dosyć płaskim pędzelkiem nabiorę sobie go troszeczkę i nałożę tutaj pod łuk brwiowy. Musimy dokładniej nakładać, bo właśnie są w takiej lekko mm, bardziej kremowej niż y, pudrowej formie. Więc musimy dokładniej troszeczkę go rozblendowywać. Ale powiem Wam, że na skórze, jak już, y, jak już go wblenduję, to wygląda jak cień y, taki normalny pudrowy. No i spróbujemy sobie użyć tego właśnie cienia o nazwie Cornelius. Zobaczymy, jak on będzie wyglądał na powiece i dalej zdecyduję, czy robię ten makijaż według takiego pomysłu, jaki miałam, czy nie. I ogólnie takie rady ze strony ColourPop są, <laughs> żeby używać syntetycznych pędzelków do nakładania właśnie tych cieni. Ja używam akurat w tej chwili pędzelków love to P L, bardzo je lubię. Blendowuję ten cień w załamanie powieki. Powiem Wam, że jak na cienie o takiej e, konsystencji, to dosyć ładnie się blendują. Troszeczkę jeszcze pogłębiam sobie to załamanie. Chciałam Was trochę bardziej zbliżyć, ale wtedy robi się nagle strasznie rozbielona, więc chyba będziemy pracować na takim obrazie. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadza. Następnie użyję sobie cienia kathleenlights, czyli tego pięknego miedzianego cienia i jednak nałożę go na całą powiekę i w tym celu użyję sobie swojego palca.
Ogólnie takie najbardziej, największe zalecenie co do tych cieni to jest właśnie, żeby aplikować je palcem, bo zobaczcie, jaką piękną mają wtedy pigmentację. No ale wiadomo, w załamanie powieki nie nałożymy cienia palcem, więc wtedy najlepiej używać syntetycznych pędzelków. Powiem Wam, że tutaj nakładane palcem, znaczy ten cień, kiedy go nakładam palcem, to po prostu aplikacja jest tak przyjemna. Nie muszę w ogóle trzeć po powiece, tylko on pięknie oddaje swój kolor i jest mega intensywny, tak jak widzicie. Teraz sięgnę sobie po cień Blaze i takim syntetycznym pędzelkiem nałożę troszeczkę tutaj na część powieki. Zobaczcie, on daje takiego fajnego efektu jakby duochrom, bo to bardzo on się nie rzuca w oczy, że to jest inny cień, tylko tak pod światło daje taki fajny właśnie efekt. No i następnie takim płaskim pędzelkiem nakładam ten sam cień Blaze na dolną powiekę. Zobaczcie, jaki piękny ma połysk, wygląda prześlicznie. Nie chcę zrobić tej dolnej powieki zbyt takiej grubej, więc staram się tak delikatnie dosyć go aplikować. Przyjrzałam się teraz troszeczkę bliżej w lusterku i powiem Wam, że nie ma żadnego osypywania się. Myślę, że ten kolor Cornelius, czyli ten brązik taki, którego używały, użył, którego <laughs> użyłam jako przejściowego cienia, wyglądałby przepięknie na całej powiece jako taki codzienny em, kolor. Zobaczcie, ten jest taki delikatny, pięknie wyglądałby jako takie dzienne smoki, bardzo subtelne. Muszę kiedyś zrobić taki makijaż, jeśli chcecie, to napiszcie mi w komentarzu, to na pewno nagram. No i na wewnętrzny kącik nakładam znowu cień Glow. Mimo że on jest matowy, to mam nadzieję, że ładnie nam tutaj rozświetli. Tak, zobaczcie, jak pięknie wygląda. Nie zawsze rozświetlacz musi być błyszczący. I teraz zastanawiam się, czy nałożyć czarną kredkę na linię wodną, czy nudziakową, ale chyba mam ochotę na czarną jednak, żeby troszeczkę przyciemnić tą linię wodną. No i na górnej linii rzęs też zrobię cieniutką kreskę eyelinerem. Ale dzisiaj nie będę robić żadnej jaskółki, tylko po prostu będę się trzymała linii rzęs. Też tak macie, że jak nosicie opaskę, to bardzo <laughs> zaczyna boleć Was głowa. Już zaczynam to czuć. <laughs> Teraz jeszcze nie noszę jej długo, ale czasami jak noszę ją troszeczkę dłużej, to po prostu nie mogę <laughs> wytrzymać. No i nakładam właśnie czarną kredkę na linię wodną dolną i górną.
I używając tego samego pędzelka, którym nakładałam cień Blaze, nabieram jeszcze troszeczkę. I delikatnie rozcieram tę czarną kredkę, żeby nie była ona aż tak bardzo ostra. Następnie wytuszuję sobie rzęsy i przykleję sztuczne. Piękny ten makijaż, ojejku, no tak mi się podoba. Takie piękne, dosyć delikatne nadal smoki i coś innego dla mnie, bo nie zrobiłam takiej mocnej kreski, jak zazwyczaj robię. No i przechodzimy do części, której najbardziej się nie mogłam doczekać, czyli do produktów do ust, bo dostałam trzy takie płynne pomadki właśnie z ColourPop e, i konturówkę do jednej z nich. No i może zaczniemy od tej, do której mam konturówkę, czyli to jest kolor Frick 'n Frack, zgaszony bordowo-brązowy odcień. Ciężko jest właściwie określić, jak ten odcień wygląda i ta konturówka jest troszeczkę ciemniejsza od pomadki. Zaraz zrobię też swatche i Wam pokażę. Tak prezentuje się konturówka i pomadka Frick 'n Frack i to jest wykończenie Ultra Satin Lip, czyli nie jest to w stu procentach mat. Ona zastyga na taki półmat, bym powiedziała. No i przejdziemy sobie do aplikacji tego koloru. Najpierw obrysuję sobie delikatnie usta konturówką, następnie nałożę pomadkę. Wow, muszę Wam powiedzieć, że bardzo kremowa jest ta konturówka, mega łatwo się ją nakłada na usta. Ale e, właśnie w związku z tym, że jest tak kremowa, trzeba bardzo uważać, <laughs> bo łatwo nią zrobić jakiś ruch taki, który nam zostanie już na ustach. Powiem Wam, że ta konturówka jest tak kremowa i ma tak przyjemne wykończenie, że spokojnie można samą konturówkę nosić. Zobaczcie, jaki piękny jest mat, a jest tak wygodna, w ogóle nie czuję żadnego ściągnięcia, w ogóle nie wysusza. Jestem zachwycona tą konturówką i kolor jest przepiękny. Zobaczcie, takie e, brązowe bordo. Cudowny kolor, bardzo podoba mi się mm, wykończenie. Jest takie milutkie na ustach, po prostu na pewno kupię więcej tych konturówek, bo są o, piękne, cudowne i uczucie jest niesamowite. No ale okej, przechodzimy do nałożenia e, pomadki w tym samym odcieniu, e, w wykończeniu Ultra Satin. Jak widzicie, troszeczkę jest jaśniejsza, minimalnie.
Zobaczcie, tak wygląda aplikator, taki dosyć włochaty, przez co troszeczkę utrudniona jest ta aplikacja, ale mimo to yy, no, w miarę jest wygodnie. Troszeczkę mnie właśnie denerwowało podczas aplikacji to, że, jest, że te włoski tak wystają, bo była mniej precyzyjna aplikacja. No ale za tą cenę to naprawdę pomadka jest super. No i zobaczcie, pomadka praktycznie zastygła i jest to bardzo podobne wykończenie do matu, ale jednak nie jest aż tak, wiecie, płaskie, matowe, tylko ma taki bardzo subtelny połysk. Naprawdę super i kolor jest też przepiękny, jestem zachwycona tym kolorem. Pięknie komponuje się z tym makijażem. Ok, przechodzimy do kolejnego e, koloru i będzie to również Ultra Satin Lip w odcieniu Mess Around. Takim chłodnym, e, brązowo, lekko różowym odcieniu. Bardziej to jest taki zgaszony, chłodny brąz. E, I do tego koloru nie mam konturówki, więc użyję sobie e, konturówki Classics Waterproof e, w numerku trzysta dwadzieścia sześć z Golden Rose i tak bardzo delikatnie postaram się e, obrysować usta i wypełnić, żeby bardzo tego koloru też nie zmieniać. Ok, zrobiłam Wam najpierw swatch, mam nadzieję, że jest sfokusowany. Tutaj ten drugi odcień to jest właśnie Mess Around, jak widzicie bardzo chłodny, taki głęboki odcień. No i nakładam na usta, aplikator jest taki sam. No i powiem Wam, że ten odcień przypomina mi bardzo Stone z Maca, którą też posiadam. E, Wpada, zobaczcie, w ogóle tutaj w opakowaniu wygląda inaczej. Wygląda na dużo cieplejszy, mimo... I tak wygląda na chłodny, ale wygląda na dużo cieplejszy niż na ustach. Na ustach jest to taki mm, szary brąz, dosyć ciemny. Jeszcze oczywiście nie zastygł całkowicie, ale jak zastygnie, to jest taki sam jak ten poprzedni, czyli taki dosyć um, matowo-satynowy. Generalnie bardzo ciekawy odcień, tylko troszeczkę mam wrażenie, że tego typu odcienie takie bardzo chłodne, one dają zębom trochę taki żółtawy odcień, czego nie lubię. Zobaczcie, nie wiem, czy to widzicie. No i czas na ostatnią pomadkę w odcieniu Avenue i to będzie Ultra Matte Lip, czyli już taka typowo e, matowa, płynna pomadka. No i najpierw obrysuję sobie usta konturówką Golden Rose, numerek chyba trzysta dziewiętnaście, chociaż starł mi się, więc tak bardzo słabo jest widać. Chciałam Wam tutaj też pokazać, że aplikator jest troszeczkę już inny, widzicie, taki malutki i bardziej precyzyjny, więc super, bo do matowych ust musimy bardzo uważać, żeby e, nadać właściwy kształt swoim ustom. Zobaczcie, nie zdążyłam jeszcze górnej wargi do końca pomalować, a dolna już zastygła. Poczekam jeszcze chwilę, aż całe usta zastygną. Jestem pod ogromnym wrażeniem, muszę przyznać. Moje usta wyglądają, jakby były po pokryte po prostu aksamitem. Piękny w stu procentach matowy efekt. I powiem Wam, że jak się uśmiecham, to takie dosłownie minimalne czuję ściągnięcie, ale to jest normalne, jeśli chodzi o matowe pomadki, ale i tak jest mega wygodne. Sprawdzimy, czy się odbije na ręku. Żałuję, że więcej mi nie przysłali tych matowych, bo są... No jestem zakochana teraz w tym efekcie, jaki daje ta pomadka.
Zobaczcie, nie ma nic. Nic kompletnie, nic się nie oddaje, ten kolor jest oh, cudowny. Na pewno zamówię więcej tych pomadek, bo jestem teraz zakochana. Te satynowe też są piękne, ale ten efekt tego matu, tego aksamitu jest po prostu przecudowny. Jestem zakochana i ten odcień, zobaczcie, jest taki piękny, jesienny. Na pewno będę z niego korzystała wiele razy podczas jesiennych makijaży i moich ogólnie wyjść. <laughs>
Okej, więc przyznaję się bez bicia, że zapomniałam nagrać zakończenie tego filmu, więc przepraszam Was za to. Dajcie znać, który kolor ust najbardziej przypadł Wam do gustu i czy ogólnie podobał Wam się film. Dajcie kciuk do góry i subskrybujcie mój kanał, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!